Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dziś chciałem porozmawiać z Wami o planszowym Grand Prix 2024. A nawet nie tyle porozmawiać, co Wam bardzo podziękować za wzięcie udziału w głosowaniu. Znamy już wyniki planszowego Grand Prix tegorocznego i okazuje się, że w kategorii Social Media Tryb Solo zajął drugie miejsce, z czego ja strasznie się cieszę i jeszcze raz gorąco chciałem Wam podziękować za to, że chciało Wam się wziąć udział w głosowaniu i chciało Wam się oddać głos na Tryb Solo, czyli na moje media społecznościowe. <laughs> W zeszłym roku byłem na trzecim miejscu, 2 lata temu też byłem na trzecim miejscu. W tym roku udało się być na miejscu drugim. Niezmiernie mnie to cieszy, głównie dlatego, że plebiscyt planszowy Grand Prix to jest taki plebiscyt, w którym głosujecie Wy, czyli gracze. To nie jest plebiscyt, w którym jakiś tam jury wybiera teraz właśnie najlepsze gry, czy recenzentów, czy jakieś media społecznościowe, vlogi i tak dalej, tylko właśnie gracze, osoby, dla których my jako twórcy, mam tutaj na myśli osoby, które tworzą czy materiały na YouTube'a, czy na Instagrama, czy na Facebooka, my tworzymy te materiały po części dla Was, Wy jesteście odbiorcami tych materiałów i bardzo mnie cieszy właśnie, że postanowiliście zagłosować na Tryb Solo. Mimo że jakoś specjalnie właśnie nie namawiałem Was na to głosowanie, na mnie, nie agitowałem, żeby głosować na Tryb Solo i w ogóle musicie na mnie głosować. Cieszy mnie, bo widać, że faktycznie te rzeczy, które robię, podobają się Wam, że lubicie oglądać zdjęcia, czy te moje filmy, czy czytać, co tam mam czasem do napisania. Jest to bardzo, bardzo miłe. Szczególnie, że wrzucanie różnych materiałów do sieci, do internetu ma to do siebie, że my jako twórcy nie zawsze wiemy, na ile te rzeczy spotykają się z Waszej strony zainteresowaniem, no bo teoretycznie mamy też jakieś statystyki, czasem pod różnymi wpisami są jakieś lajki, ale one nigdy nie oddają tak naprawdę realnie tego, na ile Wam podobają się tworzone przez nas materiały, bo też nie każdemu z Was to jest normalne, chce się kliknąć tam lajka, czy napisać komentarz. Ja też zresztą bardzo dużo materiałów oglądam i nie zostawiam żadnej informacji zwrotnej jako widz, czy jako tam czytelnik, czy oglądacz. Więc takie głosowanie, gdzie gracze, planszówkowicze głosują, ma właśnie dla nas bardzo duże znaczenie, myślę, bo wtedy widać, że faktycznie Wam te materiały się podobają. Ja mam ze sobą laptop, bo postanowiłem, nie nagrywałem w tym roku filmu, w którym oddawałem głos w planszowym Grand Prix, bo stwierdziłem, że nie chcę nikogo jakby ukierunkowywać w żadną stronę. Uważam, że każdy z Was powinien był zagłosować zgodnie ze swoimi preferencjami, gustami i nie chciałem tutaj jakby kierować Was w jakąś konkretną stronę w kierunku konkretnych gier, ale ponieważ wyniki już są, no to postanowiłem nagrać taki filmik, w którym też Opowiem, kto zdobył jakie gry, czy jacy wydawcy tam, jakie osoby zdobyły pierwsze trzy miejsca w różnych kategoriach. Króciutko sobie to omówimy, więc myślę, że nie ma co przedłużać i możemy sobie zacząć. Ja muszę powiedzieć, że jestem w szoku troszeczkę, bo <clears throat> jeszcze powiem tytułem wstępu, bo planszowe Grand Prix mi jednak kojarzy się z takim bardziej, bym powiedział, bardziej z hardkorowymi graczami, takimi graczami, którzy bardziej tak są wciągnięci faktycznie w to nasze hobby, dlatego że informacja jest taka, że w głosowaniu wziął udział prawie 5000 osób, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że na przykład na takiej grupie gry planszowe na Facebooku jest tam teraz, nie wiem, 110, 120, 120 tysięcy osób na przykład, no to widać, że te osoby, które głosują, to są osoby, które są faktycznie jakoś bardzo w te hobby wciągnięte, tacy gracze, gracze, raczej bardziej niż osoby, które, nie wiem, grają w planszówki od czasu do czasu, bo pewnie takim osobom się jakoś specjalnie nie chce brać udziału, myślę, w jakichś głosowaniach, gdzie jest, nie wiem, 30 różnych kategorii i tak dalej. Więc tutaj bardziej biorą udział gracze tacy hardkorowi i pewne wyniki w pewnych kategoriach, muszę powiedzieć, że były dla mnie zaskoczeniem, dlatego że najlepszą grą planszową jest Wiedźmin Stary Świat. Ja Wiedźmina Stary Świat grałem, bardzo ta gra mi się podoba, zresztą była w mojej topce 10 najfajniejszych gier za 2023 rok. Ale właśnie często czytając różne komentarze czy opinie w internecie na takich forach, gry planszowe, na gdzieś tam Facebooku, na grupach, no to gdzieś tam jest narzekanie na tego Wiedźmina. Najczęściej właśnie przez tych graczy takich bardziej hardkorowych graczy tutaj gamerskich, a tutaj właśnie Wiedźmin wygrał. <laughs> Pierwsze miejsce Wiedźmin Stary Świat. Drugie miejsce Brzdęk Katakumby, w które akurat nie grałem w Katakumby, grałem w Brzdęki te normalne. Trzecie miejsce Hegemony. I tutaj Hegemony jak najbardziej nie dziwi mnie wybór, bo ja w tą grę nie grałem, bo jest iber, ultra, mega ciężka, ale wszyscy piszą, że jest faktycznie bardzo dobra. Jeśli lubicie takie polityczne klimaty, no to każdy mówi, że Hegemony. Czyli pierwsze miejsce Wiedźmin, drugie miejsce Brzęk Katakumby, trzecie miejsce Hegemony, najlepsza gra planszowa. Jeśli chodzi o najlepsze rozszerzenie, kolejna kategoria to wygrała Zaginiona Wyspa Arnak i Poszukiwania Ekspedycji. Nie dziwi mnie to, bardzo fajny dodatek, który z gry takiej typowej euro robi grę taką troszeczkę kampanijną, troszeczkę przygodową, także bardzo fajny dodatek. Drugie miejsce Duna Imperium Nieśmiertelność. Duna Imperium też bardzo dobra gra, popularna u nas w Polsce, więc też zdziwić się nie ma co. I trzecie miejsce Ark Nova Wodny Świat. Kolejna gra, którą też bardzo lubię, Euras, ale bardzo spoko. Potem mamy najlepszą grę dwuosobową, nie pominąłem niczego. Nie, najlepsza gra dwuosobowa to pierwsze miejsce Star Wars The Deck Building Game, który być może w przyszłym roku zostanie zastąpiony przez tego Star Warsa teraz karcianego nowego, już kolekcjonerskiego bardziej, ale ponieważ ten nowy Star Wars dopiero miał premierę w tym roku, tutaj mamy Star Wars The Deck Building Game na pierwszym miejscu. Drugie miejsce w grach dwuosobowych to jest Black Rose Wars Dual Legs. W tą edycję ja nie grałem w tą odsłonę, grałem w normalnego Black Rose Warsa. Bardzo fajna gra, ta jest ewidentnie dedykowana dla dwóch osób. I trzecie miejsce Spór o Bór 2 na Tamę Marsz. Spór o Bór, nie znam tych serii, ale jak widać są bardzo popularne i jak widać dobrze sprawdzają się dla dwóch graczy.
Najlepsza gra przygodowa. Ponownie mamy tutaj Wiedźmina, Stary Świat. Też się nie dziwię. No, gra jest bardzo fajna, bardzo popularna i jest to ewidentnie gra przygodowa, więc mamy pierwsze miejsce. Drugie, co mnie bardzo cieszy, to jest Assassin's Creed Brotherhood of Venice. Ja byłem patronem medialnym polskiego wydania. Grałem i wersję angielską, potem wersję polską. Bardzo, bardzo fajna przygodówka i bardzo fajna adaptacja gry komputerowej, więc cieszę się, że gracze wy też Assassin's Creed'a doceniliście. I trzecia gra Mityczny Wiatr, który jest taką wprawdzie trochę grą euro, trochę grą przygodową, ale jest czymś na pewno bardzo oryginalnym i bardzo unikalnym i takiej gry łączącej właśnie taką i trochę przygodę, i odkrywanie różnych rzeczy, i właśnie gra euro. Za dużo takich gier nie ma, więc też fajnie, że doceniliście Mityczny Wiatr. Najlepsza gra dla dzieci. Pierwsze miejsce Moje Małe Everdell. Nie ma się co dziwić, Everdell jest bardzo popularną serią, znaczy właściwie grą, do której wyszły dodatki. Ma być teraz Farshore, czyli druga część Everdella. No i właśnie wyszło Moje Małe Everdell. Ja w Moje Małe Everdell grałem. Faktycznie jest to bardzo spoko gra, taka powiedzmy dla dzieciaków troszeczkę może starszych, ale która jest taką grą dla dzieciaków, że dorosła osoba, która w to gra, nie nudzi się po prostu i też może fajnie spędzić sobie czas. Drugie miejsce Potwory w Tokio, Mroczna edycja, a trzecie miejsce Kroniki Przygody, Przepowiednia Starego Dębu. Najlepsza gra polskiego autora. Zwycięzca, wiecie? Wiedźmin Stary Świat oczywiście. Kolejna nagroda dla Wiedźmina. Drugie miejsce to jest 51 stan Ultimate Edition. Wprawdzie gra nie za nowa, ale Ultimate Edition to jest chyba właśnie ta najnowsza, ostatnia edycja, która gdzieś tam wyszła. I trzecie miejsce to jest Destinies Wiedźmi Las. Destinies Wiedźmi Las to jest raczej dodatek z tego co wiem niż typowo gra, ale nie wiem jakie to były dokładnie kryteria. Ale faktycznie Destinies no to taka hitowa gra od Lucky Duck Games, polskich autorów. Bardzo spoko gra przygodowa, jeśli lubicie gry z aplikacjami. Potem tak, kolejna kategoria to jest najlepsza gra imprezowa. I tutaj ja w gry imprezowe w ogóle nie gram, więc może się nie będę wypowiadał o tych grach, bo nie mam pojęcia. Pierwsze miejsce to są Listy z Zaświatów, drugie miejsce to Mordercze Krewetki i trzecie miejsce to jest Dochodzenie. Dochodzenie to jest chyba starsza gra, to jest teraz jakaś reedycja wyszła, w żadną z nich nie grałem. W ogóle sorry, mam nadzieję, że się nie obrazicie, że ja czytam to z laptopa, ale tych kategorii i wyników jest bardzo dużo i przepisywanie tego gdzieś na kartkę nie miałoby chyba raczej sensu. No i teraz najlepsza gra solo, czyli kategoria teoretycznie dla mnie. <laughs> Teoretycznie, bo <laughs> wszyscy myślą, że ja tylko gram solo, ja też czasem gram nie solo po prostu. Pierwsze miejsce Dorfromantik. To nie jest gra typowo solo, stricte solo, ale też takich gier stricte solo aż tak dużo na tej liście nie było. Po części dlatego, że mało wychodzi takich gier, które są dedykowane tylko i wyłącznie dla jednego gracza. Często po prostu w kategorii najlepsza gra solo są gry, które są od jednego do iluś gracza, ale bardzo dobrze solo działają.
Dorfromantik, z tego co wiem, no to jest taka gra, ja w Dorfromantika ciągle nadal nie grałem, ale to jest taka gra trochę abstrakt, taka trochę logiczna, ale też taka bardzo chilloutowa i ja wiem, że dużo ludzi lubi grać takie gry solo, tak jak dużo ludzi grało w Kaliko, w Doniczki, w Kaskadię i często właśnie nawet do tego typu gier, do grania solo sięgają osoby, które na co dzień właśnie nie grają solo i raczej grają wieloosobowo, a czasem przy herbatce czy kawce lubią sobie coś tam poukładać. Czyli Dorfromantik pierwsze miejsce, drugie miejsce Szczurołap, super, gra tylko dla jednego gracza, dedykowana dla jednego gracza, trudna, o szczurach, które się panoszą w miasteczku, a my jako ten szczurołap musimy je złapać, magiczne szczury, ale bardzo, bardzo spoko. I trzecia gra to jest Revive. Revive nie jest grą tylko i wyłącznie solo, jest to po prostu gra euro od 1 do 4 graczy, z tego co pamiętam, ale jest tam oczywiście wariant solo, w którym sobie gramy. Tam chyba autobus, z tego co pamiętam, nie było, raczej graliśmy bardziej na punkty, ale no Revive to gra też hitowa z zeszłego roku, która gdzieś tam kiedyś na Essen była wielkim hitem, a w zeszłym roku wyszła polska edycja. Najlepsza gra rodzinna, Dorfromantik, no mówię, nie grałem, to się nie wypowiem. Drugie miejsce Leśne Rozdanie i trzecie miejsce Akropolis. Akropolis akurat miałem okazję zagrać, no i to taki fajny faktycznie abstrakt z prostymi zasadami, szybką rozgrywką i właśnie jeśli lubicie takie abstrakty, gdzie z kafelku sobie coś tam układacie, coś tam punktujecie, no to bardzo, bardzo fajna gra. I faktycznie wielu graczom się chyba spodobała, bo tak opinie o Akropolis słyszałem bardzo pozytywne. Potem mamy tak, najlepsza gra książkowa, Biuro Śledcze, Śledztwa w Arkham i inne tajemnice. To nie jest stricte gra książkowa w takim pojęciu, że to nie jest jedna książka, którą sobie czytamy, tylko mamy tam kilka spraw, gra detektywistyczna. Grałem, bardzo mi się podobała, bazuje na książkach Lovecrafta, na prozie Lovecrafta, czy Cthulhu, kultyści i takie klimaty. Drugie miejsce to jest Sherlock Holmes Cienie nad Londynem od Fox Games, to chyba jest komiks? Nie pamiętam, znaczy nie wiem, nie znam, nie czytałem, ale wydaje mi się, że to jest ta seria komiksowa. A trzecie miejsce Fighting Fantasy Bestie Chaosu. Bestie Chaosu nie grałem, ale Fighting Fantasy to jest po prostu teraz chyba bardziej wznowienie takiej bardzo starej, już kultowej serii książek paragrafowych, chyba z lat 80., może nawet jeszcze 70., ale 80. raczej na pewno. I one teraz gdzieś tam są wydawane na nowo. Nie wszystkie chyba, ale jakieś tam wybrane. Teraz tak, najlepsza oprawa graficzna, zwycięzca Wiedźmin Stary Świat. Nie będę tu może czytał ilustratorów, bo ich jest tutaj wymienionych chyba z, nie wiem, 20 różnych, ale pierwsze miejsce Wiedźmin, drugie Katedra Koszmarów i tutaj słyszałem właśnie, że wizualnie Katedra Koszmarów super, ilustracje bazują na pracach Beksińskiego, także nie dziwię się, że głosowaliście. I trzecia gra to Ekspedycje, gdzie oczywiście mamy grafiki Jakuba Różalskiego, bardzo super, bardzo super i tak jak w pierwszym sajcie, powiedzmy, bo to jest kontynuacja, taka luźna sajta, w pierwszym sajcie te grafiki były dosyć małe, na kartach nie było ich aż tak, znaczy były, ale były właśnie dosyć malutkie. To w Ekspedycjach, ponieważ tu kafelki są duże, karty są duże i wszystko jest duże, bardzo można się fajnie tym grafikom przyjrzeć i zilustrowane ekspedycje są super.
Teraz mamy tak, najlepszą kampanię crowdfundingową. I tutaj mamy Wiedźmin, ale ścieżka przeznaczenia, czyli ten powiedzmy kolejny Wiedźmin od Go On Board. Pierwsze miejsce. Drugie miejsce Final Girl. Tutaj troszeczkę nie wiem w sumie, czemu ten Final Girl jest, bo kampania wspieraczkowa była w 2022. Wprawdzie w zeszłym roku ta gra dotarła do wspierających, ale stricte kampania crowdfundingowa była 2 lata temu. Ale może tu chodziło bardziej o to, kiedy ta gra dotrze. Final Girl, no co ja Wam mam mówić, też jestem patronem <laughs> medialnym polskiego wydania. Gra tylko i wyłącznie dla jednego gracza, gra solo, świetna. Muszę Final Girl promować, jak tylko mam możliwość, bo mam szczerą nadzieję, że ta gra będzie popularna, fajnie się sprzeda w Polsce i Lucky Duck Games zdecydują się na wydanie drugiego sezonu i może potem trzeciego sezonu i nie skończą tylko na tym pierwszym, ale kolejne będą gdzieś tam wydawane, więc tak, kupujcie Final Girl, <laughs> żebyśmy gracze solo dostali kolejne sezony, po prostu, które będziemy sobie mogli grać. I trzecia kampania to jest The Hunters AD 1492, bardzo fajna gra przygodowa od Oficiny Monstrorum. Miałem okazję zagrać prototyp. Mam nadzieję, że w tym roku ta gra zostanie do wspierających dostarczona, bo bardzo chętnie zagrałbym sobie w pełną wersję. I teraz tak, mamy najlepsze wydawnictwo. Pierwsze miejsce Lucky Duck Games, drugie miejsce Portal Games, trzecie miejsce Galakta. Tu się troszeczkę pozmieniało, bo chyba z tego co pamiętam, w zeszłym roku Portal był pierwszy, a Lucky Duck Games było na drugim miejscu. Tutaj widać, że Lucky Duck Games bardzo Wam się spodobało jako wydawnictwo, gry, które wydają, ale pewnie też jako wydawnictwo, jako ludzie gdzieś tam są w mediach, też często Lucky Duck Games występują. Michał Herman gdzieś tam się pojawia często na YouTubie, czy w planszowych newsach, czy gdzieś tam w różnych miejscach. Więc widać, że Lucky Duck Games bardzo Wam się spodobało jako wydawca. Drugie Portal, trzecie Galakta. Najlepszy sklep internetowy, pierwsze miejsce Ale Planszówki. I faktycznie muszę powiedzieć, że z takich sklepów internetowych Ale Planszówki najczęściej gdzieś tam się pojawiają w różnych takich głosach, opiniach, linkach. Jakbym tak nie siedział mocno w planszówkach, to chyba właśnie najbardziej Ale Planszówki gdzieś by były dla mnie zauważalne, bo gdzieś tam się przewijają w bardzo, bardzo wielu różnych miejscach. Co pokazuje, że to po prostu popularny sklep jest. Drugie miejsce to jest Dragoneye i trzecie miejsce to jest Metal. Tak wyglądają Wasze najbardziej popularne sklepy internetowe. Teraz mamy najlepszy lokal. Pierwsze miejsce Awaria Prądu we Wrocławiu. <laughs> Awaria Prądu, w której na choćby byłem wczoraj, grać sobie w gry. Staram się tam często chodzić. Bardzo fajna knajpa planszowa, prowadzona przez bardzo fajnych ludzi. Ale wiadomo, że najlepszy lokal, no ta kategoria jest bardzo lokalna, no bo tutaj z Wrocławia tylko W pierwszej dziesiątce znalazła się Awaria Prądu, na drugim miejscu jest Ludiversum z Katowic, na trzecim miejscu Bordowa z Krakowa, więc tutaj pewnie każdy z Was głosował na te knajpy, które są z tego miasta, z którego Wy jesteście, albo macie po prostu do nich najbliżej. Awaria Prądu w zeszłym roku chyba też zajęła pierwsze miejsce, więc widać, że jest popularna, lubiana i nawet lubiana przez osoby niekoniecznie z Wrocławia, bo wiem, że tutaj niektóre osoby czasem specjalnie nawet do tej Awarii Prądu przyjeżdżają, wydawcy przyjeżdżają, są różne eventy, także gratuluję Awarii Prądu, lokalnie patriota, lokalny patriota Marek z Wrocławia, <laughs> gratuluję wrocławskiej Awarii Prądu. Najlepsza inicjatywa planszówkowa, zwycięzca, pierwsze miejsce to są planszówki w Spodku, chyba najbardziej popularna na ten moment, bo to wiadomo, jakieś może się zmienić, ale chyba najbardziej popularna impreza, faktycznie konwent planszowy w Polsce, taki stricte planszowy. Drugie miejsce to jest Poczta Planszówkowa, a trzecie miejsce to jest festiwal Ale Gramy, który też właśnie bardzo wiem, że był super z tego co, znaczy w ogóle zorganizowany przez Ale Planszówki i wiem, że to właśnie dużo, dużo było z tym zachodu, żeby to jakoś fajnie zorganizować, bo to była jakaś kwestia tego, że to gdzieś było, ja nie pamiętam, dokładnie przenoszone skądś inąd, potem chyba Ale Planszówki to jakoś przejęły, ale udało się to bardzo fajnie zorganizować i faktycznie wszyscy, którzy byli, pisali, że było bardzo fajnie. Teraz mamy tak, najlepszy blog serwis, pierwsze miejsce Planszeo, drugie miejsce Angry Board Gamer i trzecie miejsce Games Fanatic. I ja muszę przyznać, że nie korzystam tak dużo z blogów i serwisów planszówkowych, ale faktycznie z Planszeo korzystam często, żeby coś tam sprawdzić, ale często też sprawdzam ceny, które na przykład różnych gier, dlatego że Planszeo jest takim też właśnie fajnym agregatorem cen z różnych sklepów i jak szukacie jakiegoś dodatku, czy szukacie jakiejś gry i chcecie sobie sprawdzić, gdzie ją możecie znaleźć najtaniej, czy to właśnie grę, czy dodatek, to na Planszeo bardzo łatwo można to zrobić. Ja z tego na bardzo często muszę powiedzieć, że korzystam. Teraz tak, najlepszy podcast. Pierwsze miejsce Gradanie, drugie miejsce Geek Factor Podcast, a trzecie miejsce Kości, Piony i Bastiony. Ja muszę powiedzieć, że podcastów słucham z roku na rok coraz mniej. Głównie to bierze się z braku czasu. To jest tak, że ja jak już mam czas, żeby coś tam sobie planszowego, że tak powiem, wciągnąć, to częściej jest to jednak YouTube, który gdzieś tam sobie czasami włączam po prostu jakby w telewizji, w telewizorze, a ja sobie na laptopie gdzieś tam przy stole obok coś tam dubię, czy robię, czy piszę, czy jakieś maile robię i tak dalej. Więc raczej bardziej YouTube niż typowo podcasty. Ale ja z tych właśnie, które tutaj są, chyba najwięcej słucham Geek Factora. Lubię te jego podcasty, bo one są i o grach planszowych, i o komiksach, i o filmach, o różnych takich rzeczach geekowskich, także to bardzo spoko. Gratuluję oczywiście tutaj, mówię, Gradaniu, które też wiem, że co roku gdzieś tam święci triumfy i ludzie bardzo lubią podcast Gradanie. Teraz mam kategorię najlepszy vlog, kategoria przedostatnia i zwycięzcą jest Gambit.
który na pewno był w zeszłym roku, poprzednie lata być może też. Gambita wszyscy lubicie, nie dziwię się, bo Gambit jest takim gościem, który mam wrażenie, że gdzieś tam stoi cały czas z boku tego po prostu planszówkowego hype'u i jakiegoś pędu za nowościami i tego wszystkiemu. On tam sobie stoi z boku, robi swoje, nagrywa sobie te swoje filmy, często o grach, o których nikt nie słyszał, które gdzieś tam wygrzebuje, nie wiem, kupuje za granicą, czy gdzieś tam wymienia na jakiś mat handlu. To nie są często gry popularne, czy gry jakieś, które są w jakiejś tam top 10 nowości. Gra w gry, które lubi, robi sobie o nich filmy i robi swoje i widać, że doceniacie po prostu tą jego rzetelność i profesjonalizm w tych filmach, które od lat gdzieś tam wrzuca. Na drugim miejscu jest Zakup Board Games i tutaj jest taka trochę największy chyba wzrost czy skok, bo Zakup w zeszłym roku był, sprawdzałem wyniki, na bodajże szóstym miejscu, w tym roku jest na drugim. Zakup mnóstwo pracy i po prostu energii wkłada w robienie tych filmów i od strony jakby też ilościowej, bo tych filmów się pojawia dużo, ale też od strony produkcyjnej, wizualnej, jakieś tworzy nowe studia ciągle, kupuje sprzęty, coś tam zmienia wizualnie, buduje jakieś dekoracje, które w tych filmach się pojawiają. No naprawdę, no tyle. Ja mam wrażenie, że on nad jednym filmem więcej czasu poświęca jednemu filmowi, niż ja poświęcam, nie wiem, wszystkim moim filmom całego miesiąca, bo ja najczęściej siedzę i gadam tutaj do Was do kamery, a on tam właśnie kombinuje, cuduje, buduje, tworzy. Także Zakup faktycznie widać masę pracy włożonej w stworzenie tego kanału i też widać, że doceniliście tą właśnie jego pracę i energię, którą w to wszystko wkłada. A trzecie miejsce, jeśli chodzi o vlog, to jest Game Troll TV. Nie ma się co dziwić, Piotrek jest chyba dalej najbardziej popularnym, jeśli chodzi o liczbę subskrybentów na YouTubie planszówkowym vlogerem, recenzentem. Trafia i do graczy, myślę, którzy są bardziej gamersy i szukają takich też gier różnych skomplikowanych, ale też trafia do bardzo wielu osób, które wchodzą dopiero w hobby i tam są i recenzje, i filmy okołoplanszowe, i jakieś live'y, i malowanie figurek, i dużo różnych ciekawych rzeczy, i nowości, zapowiedzi, także każdy znajdzie coś dla siebie, więc też się nie dziwię, że Game Troll jest w pierwszej trójce. I ostatnia kategoria, najlepsze social media. Pierwsze miejsce planszowe newsy. Też się nie ma co dziwić, bo oni robią, znaczy są wszędzie obecni, są i obecni na YouTubie, i obecni na social mediach, na Facebooku, mnóstwo materiałów, mnóstwo live'ów, mnóstwo filmików. Ja ich bardziej kojarzę, muszę powiedzieć, nawet osobiście z YouTube'a, bo częściej oglądam ich materiał na YouTubie, znaczy na Facebooku też mi się gdzieś tam oczywiście ciągle wyświetlają jakieś ich wpisy, a tak jakby bardziej ich kojarzę YouTube'owo, z tymi wszystkimi różnymi wywiadami, z wydawcami, z twórcami, live'ami, jakimiś topkami, recenzjami nawet i tak dalej. Ale robią bardzo dużo, bardzo dużo pracy wkładają w to, co robią i są właśnie, mówię, obecnie, jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie gry wychodzą, kiedy wychodzą, kiedy kto coś wyda, jakiś wydawca, jakie są premiery, zapowiedzi i co tam się dzieje w planszowym świecie, no to planszowe newsy są chyba najlepszym źródłem informacji. Drugie miejsce, Tryb Solo, <laughs> bardzo się cieszę, raz jeszcze bardzo Wam dziękuję.
Naprawdę jest to dla mnie no, niesamowite, że po prostu jeden gościu taki jak ja, który siedzi sobie w domu, gra w te planszówki solo, dłubie sobie tam coś przy tych grach, robi zdjęcia, nagrywa filmy, że podoba Wam się to, co robię i na mnie głosujecie, bo ani nie jestem jakoś super obecny w jakichś tak mediach planszówkowych, w sensie nie występuję jakoś tam za dużo gościnnie u innych twórców, nie pojawiam się aż tak dużo na konwentach, bo zazwyczaj w ciągu roku jestem na dwóch, trzech konwentach na krzyż i też nie objeżdżam tych wszystkich konwentów, więc też nie jest tak, że możecie gdzieś mnie ciągle w tym internecie zobaczyć, czy gdzieś spotkać na żywo. Głównie raczej skupiam się na po prostu wrzucaniu materiałów na te moje stricte social mediowe kanały, bo tak naprawdę już nawet na grupie gry planszowe, czy gdzieś tam na forum gry planszowe jestem praktycznie nieobecny, czy nieaktywny. Skupiam się na tych swoich Facebooku, właśnie tam Twitterze, Instagramie, YouTubie. I bardzo się cieszę, że gdzieś docieram tymi materiałami do Was i na nie głosujecie. Przepraszam za <laughs> długi znowu wypowiedź, ale cieszy mnie to drugie miejsce bardzo. No i trzecie miejsce Board Game Panda, recenzent, który nie jest recenzentem, ale jest recenzentem, ale nie jest recenzentem, który też robi bardzo dużo fajnej roboty i jest obecny w tym planszówkowym świecie i robi różne memy i występuje gościnnie u Geek Factora często i teraz też podcast Planszówki Zoo sobie odpalił, który w tym roku nie był w podcastach chyba jeszcze, bo tam warunek był taki, że tam musi być chyba minimum 10 opublikowanych, czy tam 12, czy 10 w poprzednim roku materiałów, bo oni tyle nie mieli z tymi planszówkami Zoo, ale w przyszłym roku na pewno będzie, a ich też faktycznie słucham. Ja mówię ich, bo tam jest Panda z koleżanką. Ja teraz nie pokręcę coś kocią, kocią, kicią, kocią. <laughs> Także Panda i Kocia razem prowadzą te planszówki Zoo. Jeśli nie znacie podcastu, to posłuchajcie sobie, bo jest całkiem fajny. I to tyle. To są wszystkie kategorie, które tutaj były. Ja bardzo chciałem pogratulować tym wszystkim, którzy wygrali w różnych kategoriach, czy jako gracz, autor, czy tam vlogi, blogi, podcasty planszówkowe, eventy, wydarzenia, knajpy i tak dalej. Wszystkim chciałem pogratulować, również tym, którzy nie wygrali. W ogóle wszystkim wam chciałem pogratulować, bo każda osoba, która coś tworzy w tych planszówkach, czy to gry właśnie, czy otwiera knajpy, czy bierze udział w jakichś wydarzeniach, czy organizuje, nawet jak to jest jakiś mały konwent w jakiejś małej, nie wiem, szkole na drugim końcu Polski, do której przyjdzie 15 osób, to wszystko ma wpływ na promowanie naszego hobby, na pokazywanie ludziom, że planszówki to jest bardzo fajny sposób na spędzanie czasu. Czy jesteście towarzyskimi osobami, sobie gracie w dużym gronie w gry imprezowe, czy jesteście osobami bardziej, nie wiem, na przykład introwertycznymi, które wolą spędzać czas w domu, czy preferujecie granie solo, tak jak ja, bo po prostu chcecie mieć troszeczkę czasu dla siebie, spędzić go sami ze sobą i spędzić go przy planszówce, czy gracie właśnie w większym gronie, czy robicie imprezy, knajpy. Jeśli cokolwiek chce Wam się robić w tych grach planszowych, gratulacje, I bardzo się cieszę. Wam, graczom, również gratuluję tego, że Wam się chciało brać udział w głosowaniu w tym planszowym Grand Prix, że też jesteście aktywni gdzieś tam w tych social mediach różnych i staracie się pokazywać i promować. I ja jak właśnie jestem często w jakichś knajpach planszowych, czy to Awaria Prądu, czy gdzieś tam w jakichś innych też mi się czasem zdarza i widzę tych wszystkich ludzi, którzy tam siedzą i grają. Przecież w Awarii Prądu to często nawet w środku tygodnia nie można znaleźć stolika, trzeba robić rezerwację, bo tyle osób przychodzi grać w gry planszowe i bardzo mnie to cieszy i jako gracza, który gra w te gry, i jako jakiegoś tam twórcę materiałów, który te materiały gdzieś tam do tego neta wrzuca około planszowe. Grajmy, grajcie wy, grajmy my, promujmy te planszówki w każdy możliwy sposób i bawmy się przy tym po prostu dobrze. Także bardzo dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za obejrzenie tego filmu i dziękuję jeszcze raz za głosowanie na mnie. Do następnego razu. Cześć.